Jakie masz oczy zajebane.
Ciężka noc.
To Little China. Jak ci głośno, zakładasz stopery i nara. Kimasz jak cesarz.
祭壇のレンタルやご購入を。
I've got a trusted source on the street that tells me we've got a visitor to our fair city from Brazil. And this guy is something else. He's got a permanent hairdo like a circus clown, and I hear he's even got a big red nose. Supposedly he's some kind of merc or arms dealer, but the rumor is he's also a genetic experiment. But hey, big nose, weird hair, did this guy have something to do with the bozos? Or maybe this guy just left his circus somewhere else. Time's gonna tell, listeners, but in the meantime, I'm counting on you to watch out for flying pies that explode.
Hej, tu Besaisis. Nie mogę w tej chwili odebrać telefonu. Jak będę miała ochotę, to oddzwonię. Pa.
Those with respiratory issues are advised to remain.
Co słychać?
To zależy, o co pytasz i co chciałbyś usłyszeć.
No wiesz, wystarczy standardowe usycham z tęsknoty.
No, widzę, że sam mógłbyś ze sobą poprowadzić tę rozmowę. To z przyzwyczajenia?
Pana.
<laughs> Tęskniłam, draniu. Tęskniłam.
Ale nan lòt bò gwo sal la, y ap tann nou.
Hej, dziewczyna, widzę, że nie próżnujesz.
No ba, następnym razem wytrę tobą podłogę, zobaczysz.
Cześć, Cezar. A ty nie powinieneś teraz zbijać kołyski czy coś?
Termin jest na pojutrze, jeszcze zdążę.
Kogo ja widzę? Przecież to moje ulubione bliźniaki w Night City. Co tam u was?
Nie u was, tylko u mnie. A poza tym to wszystko w porządku, dziękuję.
Wiktor? Co ty tu robisz?
Jak to co? Przyszedłem zobaczyć walkę roku. Na ulicy mówią, że będzie ostro. Nie przynieś mi wstydu, dobra?
Jak chcesz autograf, to podejdź po walce.
Po walce to ja pojadę opić wygraną.
Co? A, cześć, cześć. Ty jesteś ten V, tak? Wiesz, gdzie pojedziesz? Na ostry dyżur. To jest, o ile w ogóle będzie co zbierać.
Nie pójdzie ci ze mną tak łatwo.
Weź mnie nie rozśmieszaj. Raz dostaniesz po ryju i nakryjesz się nogami. Mój bilans na ringu to zero przegranych i czterdzieści siedem zwycięstw, w tym dwadzieścia przez nogi. Coś czuję, że ty będziesz dwudziesty pierwszy.
Czemu w ogóle czempion wagi ciężkiej bije się na ulicznym turnieju? Co, kłopoty z domowym budżetem?
<laughs> Wręcz przeciwnie. Mam tyle kasy, że nie wiem, co z nią zrobić. I w tym problem. Bo widzisz, zaczynałem na samym dole. Za bardzo oddaliłem się od korzeni i moi fani to czują. Chcę im pokazać, że wciąż jestem prostym chłopakiem z dzielni. A ty? No, ty po prostu masz zajebistego pecha.
Chłopak z dzielni, który sadza dupę na obitym skórą fotelu w strefie V I P? <laughs> Nie wiem jak ciebie, ale mnie nie przekonał.
<laughs> Oto i gwiazda wieczoru. Dobrze cię widzieć, Vi.
To co teraz?
<laughs> No jak to co? Wielki finał. Będziesz się bić z samym Razorem Hughesem. Słyszałeś o nim, co nie?
Nawet go poznałem. Nie wiem, co ma większe, bicepsy czy ego.
Dziwisz się? To czempion wagi ciężkiej. Trzykrotny.
Mam z nim jakieś szanse?
Ha, dobre pytanie. Vi, jesteś dobry, nawet bardzo dobry. Ale ten facet to maszyna. Karbonowe mięśnie, tytanowe kości, hydrauliczne stawy, a wszystko to optymalizowane przez najlepszych bioinżynierów w Night City. Nie wiem, może Wiktor będzie miał dla ciebie jakieś rady, jak go podejść. Ale słuchaj, będę szczery. Nie wygląda to za dobrze, chociaż wiesz, może to i lepiej. Bo skoro Razor i tak wygra, to może chcesz na tym zarobić?
Zamieniam się w słuch.
Czekaj, nie tu. Za dużo uszu. Chodź no tu na bok. To co ci powiem, to ma zostać między nami, okej?
Przestań już pieprzyć, o co chodzi?
No, o co może chodzić? Wie, ja wiem, sport powinien być fair, ale życie nie jest fair. Prawda mówię, nie? Menadżer Razora chce, żeby chłopak dziś zabłysnął. Żeby całe miasto huczało o tym, jaką tu zrobił masakrę. Chodzi o to, żeby się za bardzo nie stawiać, nie walić, za mocno, nie trzymać wysokiej gardy, a potem położyć się ładnie na deski.
Ile?
Dużo. Więcej niż byś dostał za wygraną.
Każdy ma jakąś cenę. Do mojej nawet się nie zbliżyłeś.
W dupie ci się poprzewracało, Wi. Ale trudno, rób co chcesz. Chodź, wracamy, zanim ludzie zaczną gadać.
Ej, sorry. Możemy pogadać? Zajmę tylko chwilę, obiecuję.
Pewnie. O co chodzi?
O kogo raczej? O Razora. Ojciec upadł na deski w trzeciej rundzie. Sędzia przerwał walkę, ale Razor tłukł go dalej. Przez trzy minuty. Ojciec to przeżył, ale
Wyobrażam sobie, dokąd zmierza ta historia.
donikąd. Skończyła się. Jak życie mojego starego. Jak moje własne. Po prostu spuść Razorowi w pierdol, okej? Ale taki solidny, żeby zobaczył, jak to jest.
Po to tu przyszedłem, mała.
Dzięki. Trzymam. Trzymam za ciebie kciuki.
No dobra. Jak tam, gotowi do walki?
Pierwsza runda.
Co?
Będziesz leżeć, nim się skończy pierwsza runda. Będziesz leżeć i błagać o litość.
Zaczynamy.
Możemy.
Panie i panowie, mieszkańcy Night City, pora na wielki finał! Dzisiejszego wieczoru staną przeciw sobie Razor Hughes oraz V! Brawo! No, dalej, do swoich narożników.
Czołem, Vi. Boisz się? Jak nastrój?
Dobrze, tylko świerzbią mnie pięści.
Ha, i to mi się podoba, twój pazur. Ale wiesz, żeby wygrać z Razorem, potrzeba czegoś więcej niż pozytywne myślenie.
Co masz na myśli?
Ten facet to czołg, serio. Realskin z nanowłókien, absorbery wstrząsów. Mógłbyś go walić po łbie tłuczkiem do mięsa i nawet by tego nie poczuł.
Dzięki za słowa otuchy.
Czekaj, czekaj, nie skończyłem. Koleś ma jedną słabość. Tydzień temu wymieniali mu mięśnie poprzeczne brzucha. Wszczepy jeszcze się w pełni nie przyjęły. Tam go wal, co go zaboli. Bardzo.
Dzięki, Wiktor. Zapamiętam.
Gotowi? Bić w gong?
Dajesz. Pora zaczynać.
Tak, zaczynamy.
Niech wygra najlepszy!
Brzuch! Brzuch go! Mocno! Dobrze! Zatacza się!
Koniec, koniec walki! Zwycięstwo i nagroda główna należą do V. Brawa!
Myślisz, że to tak zostawię, co? Że tak po prostu ci odpuszczę?
Tak by było dla ciebie lepiej, bo inaczej znów obijesz mordę.
To nie jest koniec, słyszysz? Jeszcze się spotkamy. Może jutro, może za rok, ale się spotkamy.
W takim razie do zobaczenia. A w międzyczasie może poćwicz, co?
No, wiedziałem, że tak będzie. Ze mną mógł wygrać tylko najlepszy.
Świetna robota, Vi.
Miałem dobrego trenera w swoim narożniku.
Moje serdeczne gratulacje. Moje serdeczne gratulacje.
Ha! I to się nazywa boks!
Tak, tak. Wszystko poszło zgodnie z planem. Razor przegrał. Ile? Dużo. Wpadnie nam parę ładnych tysi. <laughs> Co mogę powiedzieć? Dobra ze mnie aktorka.
Kawał z ciebie cwaniary.
Czekaj, czekaj. Wszystko mogę wytłumaczyć.
Nie musisz. Każdy zarabia jak umie.
Hej, Vi.
Nie mieliście żadnych problemów z Kankta?
Na razie nie. Wysłali dodatkowe patrole w okolice stacji, ale są przekonani, że to Rafeni rozjebali im A V-kę i zaatakowali obstawę Hellmana. Właściciel stacji też trzyma się tej wersji, więc jesteśmy chwilowo kryci.
Co słychać?
To zależy, o co pytasz i co chciałbyś usłyszeć.
No wiesz, wystarczy standardowo.
No,
Pana.
<laughs>
Jak tam sytuacja z Rogue?
Jest nieźle.
Dogadałyście się?
Na razie skutecznie się unikamy. Jak Hej,
Feeling tired? Why not recharge in the
氷河の味わい。バトナヨークル。一口で虜に。
Where do the masses go? Kabuki Market. You find true connoisseurs. Taking it in at the view.
Remember to take only certified neural enhancing supplements. Some parts of the brain are irreplaceable.